Czy to, jak oddychasz, ma znaczenie dla zdrowia? Powiedziałabym, że kluczowe. Torem oddychania jedynym właściwym jest tor oddechowy nosowy. Ma to kluczowe znaczenie nie tylko dla konstrukcji naszej twarzoczaszki, dla prawidłowej szerokości dróg oddechowych, ale również dla prawidłowego oddychania w nocy. Oddychanie ustami paradoksalnie powoduje niedotlenienie tkanek, przewlekłe zmęczenie. Powinniśmy oddychać nosem. Już dzisiaj widać, że Iga Świątek również trenuje z zaklejonymi ustami. Pamiętam, jak jakiś czas temu nagrywałam rolkę dotyczącą spania z zaklejonymi ustami. Są oczywiście specjalne taśmy takie z dziurką na usta. To zostałam wezwana od szurów. Natomiast mówimy już o tym od dawna, mówią o tym logopedzi, mówią o tym ortodonci i mam również dla Was bardzo fajny kanał. Polecam obserwować panią Elżbietę Dudzińską, doktor Oddech, która w tej kwestii mówi zdecydowanie więcej, jak ważne jest prawidłowe oddychanie nawet dla zdrowia gospodarki hormonalnej, ale na przykład w przypadku kobiet do właściwego umiejscowienia, właściwego trzymania narządów kobiecych, bo oddychanie to nie tylko nos czy usta, ale również tor związany z klatką piersiową, czy tor związany z poruszaniem się żeber, tor brzuszny. A po więcej obserwuj mnie.